Mamy tutaj właśnie początek tragedii. Bugstars. Na pierwszym razie jest to początek tragedii i dostaliśmy w ogóle trzydzieści procent. Ja i ten Lincoln? Chyba jest tym drugim gościem, który się dobrał. Nie wygląda to dosyć obiecująco, powiem. Trochę dosyć chyba drogą ekipę pobrał. Nic nie ma odkryte. Typowy pierwszy raz napadu na kasyno. Bugstars musi być, to jest zasada. Zapamiętajcie, jeżeli ktokolwiek ją łamie, ten psuje tradycję pierwszego razu. Bo pierwszy raz musi być Bugstars i koniec tematu, nie? A jak ktoś coś innego odkrył, to ja powiem tak. Pomyślcie, co Lester sobie po pomyśli o... To tak nie może wyglądać. <laughs> Po prostu. Nie no, oczywiście wiadomo, że żartuję. Nie no, Bugstars jest za zawsze na pierwszym razie. Musi być po prostu, bo najczęściej po prostu te osoby nie, nie patrzą poradnika, żeby zrobić sobie dobry zwiat maksymalny. Dlatego no jest tylko Bugstars, bo odkrywasz główne drzwi i lobby pracownicze i masz do wyboru Bugstars tylko na sprytnym. Także to jest tylko i wyłącznie dlatego, do żadnych innych powodów to nie jest. Chodźcie, wjeżdżamy sobie randomy. Zapraszamy, kurde, do kasina. Chodźcie. Zapraszam was do biura Agaty. Pójdziemy sobie standardową drogą. A i dobra, już widzę, że początek jest... O dobra, jednak nie. Jak widzę, że ten gościu idzie, ja jestem zadowolony. A dlaczego jestem zadowolony? Z tego powodu, że po prostu jakiś gościu sobie idzie. Z jednego prostego powodu. Wiem, że się boty nie zepsuły. A co za tym idzie, to się ukończy. Jest na to szansa, zwłaszcza że dostaliśmy dosyć sprawiedliwy podział, powiedzmy sobie. Sprawiedliwy trzydzieści procent? Nie do końca. Bardziej mam na myśli sprawiedliwy przez to, że ja nic nie robię, a dostaję dużo. To jest akurat coś dziwnego, szczerze, co pan host nie powinien tak robić, ale już dobra. Hostem jest ten trzysta czwarty poziom? Że chyba tak, chyba tak, chyba on jest hostem. trzysta czwarty poziom robi swój pierwszy raz. Ciekawie, ciekawie. Dobra, ja tutaj zdążę otworzyć windę. No raczej nie zanim przyjdą, bo aż taki szybki się po prostu nie da być. Otwórzmy im tę windę. No spokojnie damy sobie radę. Wiecie, to jest tam nic. Jeszcze nawet kurde źle trafią w klawisze, żeby zrobić to jakoś szybko, tylko robię to, żeby w ogóle to otworzyć. Czyli dosyć wolno. O dwadzieścia ponad sekund na trzy odciski to, to jest tragiczny wynik. Nie Lincoln, czyli Akali. A, czyli Akali, trzysta czwarty poziom. No, no to dobrze, żeśmy, dobrze powiedziałem. Daj mi tutaj brońkę. Ja się tym tutaj zajmę. I ściągnę tamtego. I w zasadzie tyle. Zapraszam randomów do walenia karty. Prawa ugrana. Czekaj, tutaj zaraz muszę się obrócić. Wiesz, o co chodzi. Dobra, będzie chyba otwarte. Nie, jednak nie. I buba mamy. Teraz będzie chyba ok. Dobra, mamy turi, chodźmy. Zapraszam, zapraszam. Ten trzydziesty czwarty level, jak widzicie, to jest... On tutaj wie, co się dzieje. Na to wychodzi. trzydziesty czwarty poziom wie, o co chodzi. Tak, ale musimy przeskoczyć sobie na Bugstars, bo będzie wiercenie drzwi. Ciekawe, czy ogarnie ten host, jak się wierci, jak się używa wiertarki. Dobra, ten Nie, Lincoln, Lincoln nie bierze. trzydziesty czwarty poziom nie, nie chce się za to zabierać, czyli host. Panie hoście, wiercimy drzwi. Ty masz swoje, ja mam swoje. Zobaczmy, jak sobie poradzi z tym zadaniem. No, chyba z tego co widzę, chyba daje radę, także dobra, dobra. O, i zaciął wiertło. Ajajaj, ajajaj, panie hoście. Ja spokojnie, nie śpiesz się z tym. Pośpiech tutaj nie jest wskazany. On jest tutaj. Ja już swoje zrobiłem, także tylko czekam teraz tutaj. On sobie tutaj skończy. Proszę to schować. Lincolnie. Słuchaj, ja wiem, że sprawy się źle mogły potoczyć czy coś, ale to nie jest powód, żeby celować z broni. Teraz ja mam, ja przejmuję inicjatywę. On tutaj jest największy problemem, nie umie wiercić drzwi, Lincolnie. Panie prezydencie. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak się nam ustawiła gotówka. Dobra, cztery bramki, mamy hakera, który daje, dobra, mamy page wziętą. Dobra, czyli dziewięć procent. Host idzie otwierać drzwi, a ten gościu trochę tam zabłądził. Jak to jest możliwe, że ja nie umiem trafić w jeden odcisk? Trzy razy przeszedłem obok tego samego, nie? Dobra, trafił na wózek, dobra. Dobra, host jeszcze tam walczy. W ogóle i tak za długo walczymy, to powinienem zrobić znacznie szybciej, ale dobra, to już mniejsza. Jak jesteśmy w trzech, czy my w trzech damy radę zrobić całą gotówkę? Przyznam się wprost. Dobra, otworzył drzwi, bo była ta animacja, że się cofnął. Źle mówię, nie, nie otworzył jeszcze. Host tam dalej walczy. No dobrze by było, żeby szczerze to otworzył. No chyba przy tym zasnął, wiecie, bo pamiętajcie, to są cztery, to jest jeden odcisk, cztery dobre. Już walczę z tym ponad minutę. No i teraz dobre pytanie, czy on to zdąży otworzyć? W ogóle, czy on to w ogóle otworzy? Bym takie zadał pytanie, czy to jest w ogóle do otwarcia pana hosta? Ja pójdę na C może, bo ten koleś, on y, będzie tam zbierał pewno, pójdzie zbierać, a zdążę otworzyć C i zabrać C. Raczej powinien zdążyć zebrać jedną i drugą kubkę, jeżeli tam jakkolwiek się ogarnie. Powinien dać radę otworzyć jedną i drugą kubkę, dać radę zebrać, także ja bym się o niego nie martwił. Czasowo teraz nie wiem. Host zasnął, nie? trzysetny poziom. Dobra, po dwóch minutach w końcu otworzył. Brawo, brawo, nie? Powiem tak, jego czas jest bardzo szybki. Szczerze, gdyby on po prostu zbierał i dał mi wolną rękę, ja bym to zdążył otworzyć, tak powiem. Zdążyłbym to otworzyć. No ale co do trzydziestego czwartego poziomu, to o niego nie trzeba się, wiecie, jakby, nazwijmy to w cudzysłów, martwić, ponieważ yy, no on tutaj działa najlepiej jak potrafi, czyli swoim pierwszym doświadczeniem, no bo jak inaczej ma działać. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dawaj, dawaj, dawać. On host zbiera. No on nie zdąży wyjść. Ty, on przestał zbierać na dziesięciu sekundach. Dobra, zobaczmy, czy wyjdzie. Dramatyczna ucieczka. Czy host wyjdzie? Powiem tyle. Zdążyłby wyjść, gdyby wiedział o czymś takim, co się nazywa bieganie i skakanie. Tak zwany sprint w Minecrafcie. Jakby o czymś takim wiedział, wyszedł, wyszlibyśmy bez alarmu. No niestety, jak widzicie, dla przypomnienia, nie? Koleś I am Akali trzysta czwarty poziom, żeby nie było, dla przypomnienia. Chłop nie wie, że da się w ogóle biegać i skakać, to jest szybsze, nie? Dla przypomnienia powiem. O, teraz zobaczył, że ja to robię, to znaczy, że tak się robi. Teraz to już nieważne, teraz to już mamy... Powiem jednym słowem tak. Wierzyłem w naszą drużynę, że damy radę to przejść na cicho. Co do tego tamtego gościa, powiem tak, on zrobił najlepiej jak potrafił, teraz już mamy problem. Tu już się nic nie da zrobić. Teraz to musimy się z nimi bić i liczyć, że w ogóle uda nam się w ogóle przejść dalej. O, możecie mi wierzyć bądź też nie, ale walka z nimi aktualnie należy już do nieprostych zadań. To już będzie bardzo trudne zadanie. Mega, mega, mega trudne. Głównie też dlatego, bo nie mamy w ogóle tej. Nie mamy broni. Broni mogliśmy zdobyć na początku, ale no, ogólnie jeżeli się wie, jak się przechodzi to podejście, to ono jest po prostu useless jednym słowem. Dobra. Pyk, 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 pyk. Gościa nie ma. Dobra. Udało nam się pokonać naszego największego przeciwnika, czyli trochę początek. Yy, tutaj tego z kolby bijemy. Tamten standardowo idzie tam. Akali tutaj zrobił dobrze. Musimy iść na windę. Spokojnie, ja wiem co robić. Jak coś, spokojnie, spokojnie. Ja wiem co się dzieje tutaj. I am professional. <laughs> Jak coś zawsze tak jest, kiedy jest alarm zrobiony w skarbcu, zawsze na windzie mamy odciski palców. Także spokojnie, spokojnie. Mówię, wiem co tu się dzieje. Randomy, proszę nie panikować. Jeszcze trochę zostało nam do wyjścia. Jeżeli pokonacie tamtych, tamtych gości pokonamy, już da, da radę jakoś uciec. Nawet tunelem. Proszę nie walić. Przyspieszył dosyć mocno. Już tam kliknął te drzwi, chciał zamknąć hosta na dole, ale mu się nie udało. Dzień dobry. Dzień dobry. Tego też ściągamy. Co to było w ogóle? Teraz tutaj zabawa. Serio powiem tak, nie pchać się, bo oni są bardzo silni. Do tego uda się z kolby. Bo z kolby to jest jedyne rozwiązanie, żeby kogoś tutaj jeszcze walić sensownie, jakoś szybko. Trochę gościu tutaj jest uwięziony, tyle powiedzieć. Ten jest uwięziony, ale dobra, mamy broń. Lepszą broń wziął. Spokojnie randomy. Mamy teraz lepszą broń. Teraz możemy walczyć z tymi botami. O nie! O nie, pano, panie hoście, nie spodziewałem się tego po tobie. Wierzyłem w to, że jesteś czysty, ale jednak nie jesteś uwalony. To było nie do przewidzenia. I koleś padł. To też dało się przewidzieć, że padnie. Ale zrobili restart. Jak ktoś z was nie zauważył, po prostu pan host ma godmoda odpalonego. Było to nie do przewidzenia, co nie? Trudny napad to potrzeba ciężkich środków, żeby go wykonać, bo to, to się nie, to jest nie do zrobienia inaczej. Zaczynamy tutaj naszą akcję tutaj. Proszę działać. Dobra, został nam tylko jeszcze ten koleś tutaj. Powiem tak, jedno co jest najbardziej zabawne, to że ten koleś na Godmodzie, to on miał w ogóle tyle fragów, ile ja tutaj normalnie bez Godmoda zrobiłem. Gra jest normalnie, a nie oszukujmy się, to jest bardzo trudne zadanie.
Pokonać tych wszystkich gości. Bo jednakże oni trochę, no... Trochę biją. Nie mogę, dobra, teraz host będzie z tym się walczył. Bawił trzy minuty. Jak w skarbcu z jednym odciskiem walczył dwie minuty, obstawiam, że to zrobi w sześć minut. Mogę się mylić, jak coś. Wiecie, ja tutaj nie jestem mega zawodowym graczem. Pamiętajcie, ja tutaj tylko nowy jestem. Ale z sześć minut myślę, że mu to zajmie. Tak na spokojnie. Także no cóż, no, zaczekamy sobie. Mamy czas, co nie, Lincoln? Zaczekamy sobie, o, ty sobie tutaj zjesz, zje sobie przekąski. Jak widzicie, wie jak robić przekąski, ale nie wie, że można kliknąć po prostu w ten sposób. W ogóle tutaj widzę, że to się buguje strasznie. Nie pokażę, że można a, i zjeść przekąskę, i zjeść a, i założyć armor. O, otworzył to, dobra, nie zajęło mu to sześć minut, może trochę mniej. Ale i tak się trochę mu to zajęło. Nie. Nie. O nie. Dobra. Ja też padłem. Ale tamten koleś trochę się uratował. Przez to, że wszedł w ten. Pakowanie. Wiecie? Ja tak serio powiem. To, co on zrobił, raczej było przez przypadek całkowicie. Bo chciał po prostu walić z kolby, ale przez przypadek zamiast R-ki kliknął E. <laughs> Ale mimo wszystko powiem wam, że się trochę tym, tym się sposobem uratował. Prawda mówię, no przejęcie targetu przez kogokolwiek z nas, bo te boty po prostu mają nas na, nie wiem, pięć sześć strzałów, to, to jest po prostu problem. A tutaj ten koleś tutaj mówi, ile pieniędzy to jest. Zebraliśmy, to jest biedny hajs, szczerze. Więc, ale on akurat mówi, on nie wie, on ma trzydziesty poziom, więc wiecie, co do tego gościa, co ma trzydziesty level, to nie można mówić, że to jest, że on wie tutaj. Z tego miliona mamy, nie wiem, milion może dwieście dostaniemy, tak szczerze. Chyba z milion dwieście będzie do podziału. To jest bardziej udawanie chyba, że ja strzelam niż rzeczywiście kogoś biję. Dobra, ja to zdążę otworzyć trochę szybciej, chodźcie. Nie obraź się, ale ja to zrobię szybciej. Stick together. Że patyk razem? Ja nie wiem, czy to dobry pomysł. Na co nam patyk tylko? To jest pytanie, na co nam patyk? Uuu, szybko walnąć gościa. Go nie walnęliście z tej kolby. No dobrze. Nie wiem, jak na moje to w ogóle host, nazwijmy to wprost, powinien sobie raszować, nie? Bo jak on sobie załatwił, jak on ma god moda, no to wiecie, to jest, jak widzicie, dla niego to jest nic. On po prostu będzie szedł i on może sobie wszystkich nam ściągnąć. Wiadomo, no trudny napad, nie? Nie nieoczekiwane rzeczy. No patrzcie, widzicie, on po prostu przebiega w nich i po prostu ich bije. Jak to widzieliście, teraz dostał ewidentnie. On sobie tutaj, on, on nie będzie tak, takie coś zasuwał. O kurde, zaraz mnie nie będzie. Ja, skąd mnie w ogóle walił? Z te drzwi? W mojej grze były zamknięte, ale pewno w czyjejś grze były otwarte i ja, ja muszę dostać damage, bo, bo tak. Bo. Nie wiem, Lincoln raczej się nie skapnie, że koleś jest odpalony. Dobra, tam zdecydowali, że idziemy. No chodźcie.
Jak tędy chcecie iść? Wiecie, on ma trzysta czwarty poziom, pan host, wiecie o co chodzi, co nie? Uczciwie wbite. <laughs> Fajnie się gra takie napady, wiecie? Ja szczerze to właśnie mówię, no nie, co mam kurde zawsze zrobić na takim napadzie. Z jednej strony powinno się wyjść, ale no powiem szczerze, z drugiej strony, no patrzcie, wiecie się też tego gościa, co ma trzydziesty czwarty poziom, nie? Dla niego te jeden przecinek sześć miliona to jest po prostu majątek, jednym słowem. No bo chłop, co dopiero zaczyna grać w grę, to dla niego, jak zobaczy w ogóle, że dostanie trzysta tysięcy na przykład, no to to dla niego będzie bardzo dużo, jednym słowem. No mówię, jedyne tylko na co mogę liczyć, takiego, że nie wiem, to pominą albo się po prostu zawiesi. Teraz się zawiesiło, jeżeli poważnie się zawiesiło, no to to jest największe X D, nie? Zawiesiło się przy wyjściu. No można, może się zawiesić, jak widać się chyba może zawiesić. Tak, to się ewidentnie zacięło, to się nie, jeszcze nie załaduje, to się zacięło. Nie no, powiem tak, bardzo fajny napad, dobrze się grało to Bugstars. Ja jestem niezwykle zadowolony, jak to można usłyszeć po moim tonie głosu. Jestem niezwykle zadowolony. O. Ktoś tam z nas spadł. Ja padłem, to się załadowało dalej trochę, bo patrzcie. I raczej chyba do mnie nie będą bić. Widzicie, oni są tutaj, to się... O, i oni się zawiesili, ale ja się nie zawiesiłem. Teraz tam idzie do nich bot, to może wyjaśni, może będzie reset. Popatrzcie, bo ja po prostu będę mógł tutaj wbiec i oni nic mi nie zrobią, absolutnie. A, patrzcie, free farma normalnie. To mu idziesz do biura Agaty. W sumie poważnie, do biura Agaty. O ty, zaczął tam mnie walić nagle. No takie rzeczy nie zgadzam. Ja akurat powiem tyle. Tyle razy się to kasyno zbugowało, ale czegoś takiego to jeszcze nie miałem w sobie. W taki sposób się zbugowało to kasyno. I dostałem gwiazdkę pościgu w ogóle. W zasadzie to powinno mieć ich pięć, ale to już w sumie swoją drogą. Czyszczę drogę. Bo wtedy byśmy nawet się nie zrespili. To w ogóle bycie w tym miejscu, gdzie aktualnie jestem, w zasadzie jest niemożliwe na tym podejściu. To jest naprawdę, to jest aż niemożliwe, gdzie ja jestem. Ale jak widać, napady na kasyno pokazują, że nie ma rzeczy niemożliwych. Musicie tylko w siebie uwierzyć, to się dostaniecie, nie? Jakbym jeszcze tu się potrafił dostać, to chyba będzie już niemożliwe. Jakbym tutaj miał dostęp do tego, o kurde. Już trafiłem w limbo trochę. Ja już mam dwie gwiazdki. Zabicie ochroniarzy. Wtedy mogę się gdzieś dostać? Mogę tam wrócić do was z powrotem. Na przykład tędy, nie te drzwi. Ale pomyliłem drzwi i ziomeczki. No cóż, no tknąłem trochę w limbo. O, dobra, ktoś wyszedł, prezes. Prezes wyszedł. Uznał, że to jest bez sensu, ale to, co się właśnie wydarzyło, powiem szczerze, to się nigdy mi takie coś nie stało. Trafiłem tam, gdzie nie powinienem. No, no ale co tutaj więcej powiem. Zawiesiło się. Jednym słowem się po prostu zawiesiło, ale tak się zawiesiło, że jeszcze nigdy tam nie byłem. Weźmy sobie autko, może zapomnijmy o tym kasynie, pojedźmy sobie. Aktualnie jak to nagrywam, są premie na napad na warsztat, może nie wiem, to zrobię napad na warsztat może lepiej. Chociaż coś z tego będzie. Się nie zawiesi w taki dziwny sposób.
Nawet więcej na tym zarobię. Jest to jakaś myśl, co nie? W każdym razie, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.